Zapraszam do kolejnego ćwiczenia. Nie opuszczamy ciągle tematyki filtr prosty oraz ciągle jesteśmy w Hiszpanii. Tym razem wycieczka jest do Rondy, pięknego miasteczka w Andaluzji. Dane są filmik na temat Rondy, króciutki, 34 sekundy, no, nie za bardzo. Dane jest jedno zdjęcie z Rondy i drugie zdjęcie z Rondy oraz zrobiona mapa przez narzędzie wytnij z Google Earth. Tym razem jest to mapa kwadratowa. Dlaczego akurat wycinka jest kwadratowa? Dlatego, że będziemy potrzebowali koła. To znaczy mapa będzie wpisana w koło. Proszę zobaczyć rozwiązanie. Jest pełnoekranowe zdjęcie. Ukazuje się owa mapka w kółeczku. Napis gratis. Kolejne zdjęcie, płynne przejście i film. Mapka oczywiście ciągle w swoim miejscu patrzonym rezyduje. Czyli taki fragment mógłby być wkładem do naszego filmu o wirtualnej lub prawdziwej podróży po hiszpańskiej Andaluzji. Cóż, zabieramy się do pracy. Elementy do wczytania są, jest 1, 2, 3 i 4. Przypuśćmy, prawy przycisk myszy, otwórz za pomocą Shotcut Video Editor. I tak, i tak 4 zatrzymuję, 4 sztuki będą potrzebne, więc tu do playlista otwórz plik i wczytuję mapkę i dwa zdjęcia, może być z kontrolem, od razu wszystkie 3 elementy skoczą, razem 4. Jak Państwo pamiętacie, jeżeli dam filtr wideo, mam tylko jedno. Jeżeli dam filtr obraz, mam 3 sztuki, a jak wideo i image, to 4. Wszystko się zgadza. Teraz na oś czasu powinnam przeciągać elementy, najpierw te, które będą na spodzie. Ronda 2, dwuklik. Dobrze.
Jest. Ronda 3, dwuklik. Nie dociągam na razie do poprzedniego. I ronda 4, filmik. Dobra. I teraz na górnej warstwie, której jeszcze nie ma, chcę ulokować mapkę. Czyli będąc na oznaczeniu V1, wideo 1, akcję ścieżek, dodaj ścieżkę wideo. I dwuklikiem sprowadzam mapkę na ten ekran. A tu oczywiście w prawo. Rozszerzam trochę na osi czasu, dlatego że mapka ma trwać cały czas. Tak widać, że z tą mapką trzeba będzie zrobić dwie rzeczy. Przesunąć ją i wyciąć kółeczko zgrabne. Idę do filtry i dodaję filtr cięcie. To pierwsze, cięcie okrąg. Coś się stało. Trochę za duże chyba jest, prawda, w naszych wyobrażeniach. W związku z tym dodaję filtr, o tu dodaj filtr, rozmiar, pozycja i obrót. I za narożnik rozmiar, a pozycja może być taka. No tu nie minus 12, minus 10, wstawiłabym 0, 0 dla porządku, chociaż tamte współrzędne nie były błędne. Ale cóż, stało się coś niedobrego. Pod tym kółeczkiem jest czarne tło. Wróćmy do filtru cięcie okrąg. O, i to jest winowajca. Ustawiony jest kolor na czerń, a tu przezroczysty. Znacznie lepiej. To teraz została mi sprawa ustawienia takich płynnych przejść pomiędzy dwoma obrazami i obrazem a filmem. W tym celu wydłużę czas wykonania wyświetlania pierwszego filmu i wydłużę czas wykonania drugiego filmu. Bo część wspólna, może od razu zrobię część wspólną, najadę tym filmem.
Teraz musi być część wspólna tego filmiku, tego obrazu z filmem. Chwytam film i naciągam na obraz. Te przejścia to są domyślnie ustawione, o ile pamiętam, rozpraszanie. Jak tu się umiejscowię, to we właściwościach rozpuszczanie jest tu wpisane. Dobrze, niech tak będzie. I do tego polecenia brakuje mi jeszcze naniesienia tekstu prostego Andaluzja, Hiszpania albo Ronda. Ten tekst znajdzie się u dołu, nie będzie kolidował z mapką. Idę otwórz inne. Daję w tej chwili dodaj do osi czasu. I o, jeżeli nam się podoba, to ok, a jak nie, to trochę w dół może. I ten napis ma być, zwężę trochę, przez cały nasz filmik. No, to teraz muszę uciąć ten filmik na dole albo rozszerzyć, powiększyć czas wyświetlania obrazów. Przypuśćmy, że tak jest. I ruszam. I to o to chodziło. Zatrzymuję i zapisuję to jako projekt i eksportuję jako film. Dziękuję.